Na ten moment mamy kilkanaście branż w Polsce, które są zamrożone całkowicie i dla których de facto pewien lockdown na ten moment, na ten moment funkcjonuje. To są, to jest branża gastronomiczna, eventowa, targowa, turystyczna i, i kilkanaście innych, tych mniejszych, które nie są być może tak medialne. Natomiast dla wszystkich tych branż przygotowaliśmy tarczę Gowina, czyli pakiet rozwiązań, które w piątek zostały przyjęte w Sejmie i które w najbliższym czasie będą wchodzić w życie. Są to pożyczki długoterminowe z gwarancją dla tych przedsiębiorstw, które będą mogły pożyczać na, naj-, na najbliższe sześć lat pieniądze z gwarancją de minimis na bardzo atrakcyjnych warunkach. Jest to świadczenie postojowe dwa tysiące osiemdziesiąt złotych dla tych przedsiębiorstw, które są dotknięte tą, tymi ograniczeniami i po prostu muszą wstrzymać swoją aktywność. Są to zwolnienia ze składek ZUS za listopad. Jest to mało, mała dotacja do pięciu tysięcy złotych dla przedsiębiorstw, które są obłożone tymi ograniczeniami. Bardzo ważne dofinansowanie dla świadczeń pracowniczych. To jest około dwóch tysięcy złotych dla każdego pracownika z tych branż, które są dotknięte tymi ograniczeniami. Chodzi tutaj o to, aby zminimalizować efekt zwolnień grupowych czy indywidualnych z firm, które są w, nie wiem, w branży turystycznej czy hotelarskiej. To nam grozi, a mamy nadzieję, że to rozwiązanie znacznie osłabi ten, ten efekt. Bardzo ważna również informacja dla handlowców, dla przedsiębiorców drobnych. Zawieszamy opłaty targowe. To oznacza, że sto trzydzieści siedem milionów złotych pozostanie w kieszeniach tych właśnie drobnych przedsiębiorców. Plus do tego wsparcie programów modernizacyjnych poszczególnych dużych przedsiębiorstw, które są w tym okresie takiego przeobrażenia się strukturalnego, finansowego, regulaminowego. Szanowni, Szanowni Państwo, te rozwiązania, o których teraz mówię, one funkcjonują, rozpoczną funkcjonowanie od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego roku i ta ustawa, która została przyjęta zdecydowaną większością głosów w piątek, daje nam możliwość, aby już na drodze rozporządzenia przedłużać te rozwiązania o kolejne miesiące. Także będzie to szansa na to, aby, aby maksymalnie punktowo wspierać te branże, które rzeczywiście są najbardziej dotknięte tą, tą epidemią. Warto podkreślić, że z wszystkich tych środków, które zostały przekierowane do województwa łódzkiego z tarczy realizowanej przez Ministerstwo Rozwoju, Pracy i Technologii, czyli z tych stu pięćdziesięciu dwóch miliardów złotych, o, blisko dziewięć miliardów złotych zostało wykorzystanych tutaj w województwie łódzkim, między innymi w powiecie bełchatowskim, w mieście i w powiecie. Także zachęcamy przedsiębiorców do tego, aby zainteresować się tymi nowymi rozwiązaniami i za, żeby z nich korzystać. Chciałbym też zaapelować i tutaj chciałbym wykorzystać pana, pana Dawida do tego, aby przedsiębiorcy, którzy chcieliby wziąć udział w konsultacjach dotyczących kolejnych rozwiązań, które będą ułatwiać funkcjonowanie w tym okresie kryzysu, aby zgłaszali się do nas, aby brali udział w konsultacjach, które prowadzę już zresztą od, od tygodnia. Te konsultacje są i branżowe, i, i, i związane z, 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 z i, i rozmawiamy również z przedstawicielami izb handlowych, przemysłowych, gospodarczych w poszczególnych mie- miejscowościach. Te rozmowy są bardzo interesujące, spotykamy się z ciekawymi rozwiązaniami, które na bieżąco przekazujemy do Ministerstwa Rozwoju, Pracy i Technologii, gdzie później są one właśnie opakowywane w ustawy bądź rozporządzenia. Także zachęcamy do tego, żeby wziąć również udział w konsultacjach i wyrazić swoje zdanie na temat tych rozwiązań, które dzisiaj obowiązują i które powoli będą wchodzić w życie, jak również wypracowywaniu tych, które powinny zdaniem przedsiębiorców z ziemi bełchatowskiej wejść w życie. Bardzo dziękuję.
Jak możemy się w takim razie z panem kontaktować, jeśli chodzi o te konsultacje?
Dzień dobry, Dawid Krawiec. Dziękuję tutaj panu wojewodzie za takie przedstawienie. Oczywiście podpisuję się tutaj pod wszystkimi inicjatywami o tym, o czym pan wojewoda przed chwilą mówił. Jeżeli chodzi o kontakt ze mną, to myślę, że tutaj będzie najlepszym rozwiązaniem po prostu kontakt przez profil Porozumienia bądź po prostu osoby, które tutaj działają w Bełchatowie w ramach struktur. Myślę, że ten kontakt będzie na pewno udostępniony. Ja chętnie po prostu ze wszystkimi osobami porozmawiam. Jeżeli będzie taka potrzeba, to oczywiście te osoby będą, jeżeli oczywiście też wyrażą taką chęć, będą zaproszone po prostu na konsultację tutaj z panem wojewodą, który, jak sam przed chwilą powiedział, nie boi się rozmów i ze wszystkimi rozmawia, chce rozmawiać. My jako tutaj Porozumienie w Bełchatowie chcemy być po prostu blisko mieszkańców, blisko przedsiębiorców, chcemy, żeby po prostu to się wpisało jakby na stałe w działalność tutaj naszego obozu. Takie konsultacje, rozmowy z przedsiębiorcami, bo jako Porozumieniu zależy nam przede wszystkim na tworzeniu nowych miejsc pracy w regionie, a także po prostu na utrzymywaniu obecnych miejsc pracy, bo jak wiemy, okres jest, nie jest łatwy. Ucierpiało kilka tutaj branż, w których no, jest zatrudniona dosyć duża ilość osób, dlatego tym bardziej zależy nam, żeby te osoby tej pracy nie straciły, żeby miały ciągłość zatrudnienia, bo jak wiemy, no, silny, silni przedsiębiorcy są też po prostu solą regionu i świadczą o sile tutaj Bełchatowa, a także całej gminy czy powiatu.
Ci, którzy jeszcze utrzymali te swoje firmy, mogą skorzystać, jeśli już raz kiedyś korzystali z tej tarczy.
Tak, te, te, te rozwiązania są po prostu przedłużane i jakby część z nich jest jakby na nowo odświeżona, bo przedsiębiorcy mogą oczywiście sięgać ci, ci więksi do pożyczek i rozwiązań proponowanych przez Polski Fundusz Rozwoju, a ci przedsiębiorcy z branż objętych tymi, tymi restrykcjami mogą korzystać z tych rozwiązań, które teraz prezentujemy. W najbliższych dniach wejdą jakby możliwości takie wykonawcze, no bo jeszcze musi się skończyć proces legislacyjny tej ustawy. Natomiast warto powiedzieć, że te rozwiązania, one wchodzą od pierwszego listopada tego roku, także one działają wstecz.
Na pewno wszyscy byliby zainteresowani Tą pożyczką pięciu, bezzwrotną tych pięciu tysięcy, jeśli już brał, może wziąć jeszcze raz?
Jeśli są to firmy objęte tymi restrykcjami, tak, będzie mógł, będzie mógł oczywiście skorzystać z tej pomocy.